10. It. To. 2017. Reżyser Andy Muschietti. To nowa adaptacja kultowej powieści Stephena Kinga. W roli demonicznego klauna Pennywise'a wystąpił Bill Skarsgård, którego kreacja do dziś przyprawia widzów o dreszcze. Akcja toczy się w małym, pozornie spokojnym miasteczku Derry, gdzie grupa dzieci odkrywa, że za zaginięciami ich rówieśników stoi pradawne zło, przybierające postać klauna. Film zasłynął przede wszystkim dzięki genialnemu połączeniu horroru i klimatu przygody w stylu Stranger Things. Pennywise jest koszmarem na jawie. Potworem, który manipuluje dziecięcymi lękami i wyciąga na światło dzienne to, czego najbardziej się boimy. Strach w It działa nie tylko wizualnie, ale też emocjonalnie. Oglądając film, widzowie wracają do własnych dziecięcych koszmarów. To jeden z tych horrorów, które pozostają w głowie jeszcze długo po napisach końcowych. 9. Hereditary, Dziedzictwo Hereditary. 2018 roku reżyser Ari Aster w swoim pełnometrażowym debiucie stworzył dzieło, które wielu uznaje za najstraszniejszy film ostatnich lat. W roli głównej wystąpiła Toni Collette, której intensywna, emocjonalna gra aktorska podniosła ten film na zupełnie inny poziom. Historia zaczyna się od rodzinnej tragedii, śmierci matki bohaterki. Szybko okazuje się jednak, że cała rodzina wikła się w coś znacznie mroczniejszego, sięgającego pokoleń wstecz. Hereditary nie straszy tanimi jumpscarami. Tutaj groza jest subtelna, narasta krok po kroku, aż do szokującego finału. Najbardziej przerażające są sceny z udziałem rodziny. Momenty ciche, pełne napięcia, kiedy czujemy, że coś jest głęboko nie tak. Zaskoczenie, brutalność i atmosfera nieuchronnej tragedii sprawiają, że ten film uznaje się za arcydzieło horroru psychologicznego. 8. The Ring, 2002, reżyser Gore Verbinski. Amerykańska wersja japońskiego Ringu wprowadziła na zachód nową falę horrorów azjatyckich. W roli dziennikarki badającej tajemnicze zgony wystąpiła Naomi Watts. Punktem wyjścia jest kaseta wideo. Każdy, kto ją obejrzy, ginie w ciągu 7 dni. Najsłynniejsza scena filmu to ta, w której duch Samary wychodzi prosto z telewizora. Obraz tak ikoniczny, że wszedł na stałe do popkultury. The Ring wyróżnia się chłodnym, wilgotnym klimatem i uczuciem nieustannego niepokoju. To nie jest horror pełen krwi. Tutaj straszy atmosfera, tajemnica i świadomość, że zło jest nieuniknione.
Samara jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych potworów współczesnego kina grozy, a sam film przez długi czas sprawiał, że ludzie bali się zwykłych telewizorów. 7. The Conjuring – Obecność, 2013. Reżyser James Wan. James Wan udowodnił, że nawet w XXI wieku można nakręcić klasyczny horror o nawiedzeniu domu i zrobić to w mistrzowski sposób. W rolach demonologów Eda i Lorraine Warren wystąpili Patrick Wilson i Vera Farmiga. Historia oparta jest na prawdziwych wydarzeniach. Rodzina Perron wprowadza się do domu, który okazuje się siedliskiem zła. Obecność zasłynęła nie tylko dzięki świetnemu aktorstwu, ale przede wszystkim genialnemu budowaniu napięcia. Wan bawi się ciszą, światłem i cieniem, sprawiając, że każdy zakamarek domu staje się potencjalnym źródłem grozy. Film zapoczątkował cały kinowy uniwersum horrorów. Annabelle, Zakonnica. Ale to właśnie pierwszy The Conjuring pozostaje najstraszniejszym i najbardziej klimatycznym. 6. The Exorcism of Emily Rose. Egzorcyzmy Emily Rose. 2005. Reżyser Scott Derrickson. W tym filmie horror miesza się z dramatem sądowym. Jennifer Carpenter wcieliła się w postać Emily, młodej dziewczyny, która, jak twierdzą jej bliscy, została opętana przez demona. Największe wrażenie robią sceny jej przemian. Nieludzkie krzyki, nienaturalne ruchy ciała, mrożące krew w żyłach spojrzenia. Film oparty jest na prawdziwych wydarzeniach, inspirowanych sprawą Anneliese Michel, co tylko potęguje grozę. To nie jest tylko opowieść o egzorcyzmach, to również dramat o wierze, zwątpieniu i walce człowieka z czymś, czego nie da się udowodnić w sądzie. Atmosfera, która sprawia, że widz nie może oderwać wzroku, czyni z tego filmu jeden z najbardziej niepokojących horrorów XXI wieku. 5. The Shining – Lśnienie. 1980. Reżyser Stanley Kubrick. Stanley Kubrick przeniósł na ekran powieść Stephena Kinga, a Jack Nicholson stworzył jedną z najsłynniejszych kreacji w historii kina, Jacka Torrance'a. To pisarz, który wraz z rodziną przyjeżdża do odizolowanego hotelu Overlook, gdzie zaczyna stopniowo popadać w obłęd. Film zasłynął nie tylko dzięki ikonicznym scenom, jak słynne Here's Johnny czy bliźniaczki w korytarzu, ale także dzięki dusznej atmosferze izolacji. Kubrick z chirurgiczną precyzją buduje napięcie, wykorzystując długie ujęcia i hipnotyzującą muzykę. Lśnienie nie jest horrorem wprost. To raczej powolne wchodzenie w koszmar, który wydaje się nie mieć końca.
4. A Nightmare on Elm Street. Koszmar z ulicy Wiązów. 1984. Reżyser Wes Craven, Freddy Krueger, grany przez Roberta Englunda, to ikona popkultury. Morderca w spalonej twarzy i charakterystycznym czerwono-zielonym swetrze poluje na nastolatków. We śnie. Pomysł sam w sobie był genialny. Nikt nie jest w stanie uciec, bo każdy prędzej czy później musi zasnąć. Film wprowadził horror do zupełnie nowego wymiaru. Granica między jawą a snem zaciera się, a widz nie wie, co jest rzeczywistością, a co koszmarem. Sceny śmierci bohaterów były niezwykle pomysłowe i przerażające. Koszmar z ulicy Wiązów zapoczątkował jedną z najważniejszych serii w historii gatunku, ale to właśnie pierwsza część pozostaje najbardziej straszna i innowacyjna. 3. The Texas Chainsaw Massacre. Teksańska masakra piłą mechaniczną. 1974. Reżyser Tobe Hooper. To jeden z najbrutalniejszych i najbardziej niepokojących horrorów lat 70. Historia grupy młodych ludzi, którzy trafiają na dom kanibali i sadystycznego Leatherface'a, wciąż szokuje swoją brutalnością. Film został nakręcony bardzo surowo, niemal dokumentalnie, co sprawia, że widzowie czują się, jakby oglądali prawdziwe wydarzenia. Choć krwi jest w nim mniej, niż się wydaje, wrażenie grozy potęguje atmosfera brudu, szaleństwa i beznadziei. Teksańska masakra piłą mechaniczną wywarła ogromny wpływ na całe kino grozy i do dziś uważana jest za jedno z najmroczniejszych dzieł w historii. 2. The Exorcist, Egzorcysta. 1973, reżyser William Friedkin, Egzorcysta, to film, który w latach 70. wywoływał panikę w kinach. Ludzie mdleli i wybiegali z sal. Ellen Burstyn gra matkę dziewczynki, którą opętał demon, a Max von Sydow wciela się w księdza próbującego przeprowadzić egzorcyzmy. Do dziś szokują sceny bluźniercze, przerażające transformacje dziewczynki i jej nieludzkie zachowania. Egzorcysta to nie tylko horror, to także opowieść o walce dobra ze złem, o wierze i zwątpieniu. To jeden z najważniejszych filmów w historii kina, który zdefiniował cały gatunek i pozostaje wzorem dla wszystkich opowieści o opętaniach. 1. Halloween 1978. Reżyser John Carpenter. John Carpenter nakręcił film, który dał początek całemu gatunkowi slasherów. Michael Myers, morderca w białej masce, uciekający z zakładu psychiatrycznego i powracający do swojego rodzinnego miasta, to postać, która na zawsze zapisała się w historii kina.
Jamie Lee Curtis zagrała tu swoją pierwszą wielką rolę i stała się ikoną horroru. Minimalistyczny styl Carpentera, genialna muzyka, skomponowana przez niego samego i atmosfera nieustannego zagrożenia sprawiają, że Halloween pozostaje jednym z najstraszniejszych horrorów wszechczasów. To film, który udowadnia, że nie potrzeba hektolitrów krwi. Wystarczy prosty pomysł, świetne wykonanie i postać, która ściga widza nawet w jego snach.